Zbyszek. Kurna, wyzwania, że czekasz na niego. Cholera, co on wymyśla? Jak zawsze te jego pomysły. O. Jedzie? Motocyklem? Świata by chociaż włączył. Co jest?
Jesteś?
No jeszcze co to wyzwania?
Co?
Co wyzwania? Co?
No jak to, co ja wyzwaniam?
No wyzwania, kurde, żebym wyszedł ten. Miałem jeszcze ten na piechotę do roboty. Weź to zgaś. Weź to zgaś.
Ale słuchaj, nic nie gaszę, jedziemy, siada, jedzie. No przecież Pawła imieniny są, trzeba mu prezent zrobić.
Zapomniałem. A masz dla niego prezent?
No mam, no przecież dlatego dzwoniłem, siadaj. Masz tutaj czas. No co ty? Ty dzisiaj Piotra i Pawła.
Ja zapomniałem całkiem, no.
A, no widzisz, dobrze, że zadzwoniłem, kurde, człowiek.
Kurde, to mogę wczoraj powiedzieć.
Ja dzisiaj dopiero zobaczyłem w kalendarzu.
Dobra.
Akurat zajeżdżamy do pracy.
Dobra.
Siadaj.
No kurde. No to trzymam się, dawaj, jedziemy.
Trzymaj się.
Jak impreza, to impreza. Kurna, zaszalałem, kurde.
Dobra, jest, stamina.
Zdąży na imprezę.
A ja?
A żeś mnie przewiózł?
O co ci chodzi? Dobra, idziemy.
Się elegancko ubrałeś, jak kurde do roboty, ci powiem.
Imieniny to imieniny.
No, zapomniałem całkiem, powiem ci szczerze.
Słuchaj, no nie można zapominać.
Ja ci pomogę z tej radości, bo...
Dobra, ja sobie zdejmę. Cześć, nie bój.
<laughs> A żeś mnie przewiózł na jednym kole prawie.
Dobra. Czekaj, prezent trzeba wziąć.
Gdzie masz ten prezent? W tej torbie?
A ja jestem przygotowany na wszystko.
W tej torbie masz prezent?
W jakiej torbie, w jakiej torbie?
Dobra. Będę mów sobie na panie.
Zaraz wyjmij to wszystko, spokojnie, zobacz, zobacz, czy ładny.
Prezent, a mów, kurde. O. Strzelówę?
Strzel lupę.
<laughs>
Dobra, dobra, trzymaj, idziemy.
No, nie, ty trzymaj, to twój prezent.
Zaraz.
No panie, kurwa. Mogłeś powiedzieć, to ci ten. Śrubkę by zrobił tam. Tylko czas, wszystko czas.
Dobra, idziemy
Cholera, jasna.
Dobra, idziemy.
Tak, no to idziemy. Jakieś włosy popraw. Kurde, no jak... <laughs> No, ładnie.
Ładnie.
<laughs> Dobra, idziemy.
Dobry kierowniku.
Witamy, kierownik.
No.
Uszanowanko. Paweł, dziś są twoje imieniny. Więc zdrowia ci życzymy.
No Zbyszek, to jest praca, a nie jakiś tutaj cyrk. Co ty tu wyczyniasz?
No to jaki cyrk, jaki cyrk, no.
Dużo szczęścia i zawsze radości. Niech ci zawsze w twoim sercu gości.
A, dziękuję ci bardzo.
O.
A zanim walniemy tę flaszkę, to ja cię zapraszam na przejażdżkę.
Kierownik, wszystkiego lepszego, zdrowia.
No oszalałeś najpierw w pracy w wódkę, a teraz jeszcze chcesz przejażdżkę.
Ja powiedziałem najpierw, zanim walniemy flaszkę, to ja cię zapraszam teraz na przejażdżkę.
No dobra, dziękuję chłopaki, dziękuję, że zawsze pamiętacie.
Proszę.
No to jak zawsze, jak co roku.
No.
No co ja mam powiedzieć? No jeszcze raz dziękuję bardzo. Zapraszam później w śniadanie na jakąś kawkę tutaj i ciasteczko. Żona tam coś upiekła, przygotowała, więc zapraszam was na 10.
Dobra, kierownik, siadaj, chodź. Na przejażdżkę zapraszam cię na przejażdżkę.
Nie mam czasu, Zbyszek.
No specjalnie przyjechałem motocyklem, no.
Zadzwonił do mnie rano, wyjść po te. Jest akcja.
Specjalnie przyjechałem motocyklem, proszę bardzo. Chodź, kierownik, chodź. Nie wygłupiaj się.
Ty, Zbychu, ale ja się boję z tobą jeździć.
Nie, ty mnie wozisz autem, ja cię przywiozę motocyklem, nie martw się.
Nie, to ja na taką okoliczność.
Siadaj!
Chodź już.
Zbychu!
Z domu mnie zabrał, powiem ci szczerze.
O!
To ja na taką okoliczność to ja mam swój kask.
O!
Masz twój kask?
Zobacz!
Widzisz?
A kask zawsze wozi ze sobą, widzisz?
To zostaw ten.
Zawsze Boże, bo nie wiadomo
Patrz jaki fajny.
No ładnie, o.
co cię może spotkać.
Teraz kierownik będziesz pod moją ręką.
Wiesz, jak rowerem wyjeżdżam czasami z domu, to też muszę mieć kask.
No, trzymaj dalej.
Kierownik, tutaj pasu bezpieczeństwa nie ma, także trzeba uważać.
Tutaj nie ma pasu bezpieczeństwa, także wiesz, teraz jesteś pod...
Nie za bardzo na to wsiądę stąd.
Siądziesz, siądziesz, nie bój się.
Mnie teraz przewiózł z domu, także.
Musisz zobaczyć, jak ja jeżdżę motocyklem.
Może w ramach tego prezentu to może ja będę kierował.
Dobra, Zbyszek, to do końca też.
Nie.
Co?
Nie. Nie może tak być.
Weź pomóż Paweł, nie może.
Dobra, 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 to daj.
O.
Zapraszam, kierownik, zapraszam.
No weź to najpierw od...
Właśnie.
Dobra.
Idź na luz. Pojedziesz prosto.
Zbychu, fajny prezent, ale jestem trochę przerażony. Dobra.
Dobra.
Zbychu, to ja się ciebie trzymam.
O.